Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam oczywiście horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku wagi, witam. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was czas. I już oczywiście wykładam dla Was karty. Już patrzymy na pracę, umiarkowanie, na kwestie emocjonalne giermek pucharów i szóstka mieczy w związku z aspektem oczywiście zdrowotnym. Zaczynając od pracy, mamy tutaj umiarkowanie i umiarkowanie jest kartą wskazującą na kompromisy, elastyczność, którą powinniśmy się kierować w związku z poszukiwaniami naszej przyszłej pracy. Tutaj kompromis będzie wyznacznikiem, dlatego że otrzymanie pracy czy wejście w jakieś układy może być po prostu pewnego rodzaju kompromisem, złotym środkiem. Czy jest to karta sukcesu? Po części tak, ale z drugiej strony, no właśnie, słowo kompromis nie zawsze dobrze się kojarzy. Może być to po prostu zjawiskiem opartym na takim aspekcie, no dobra, idziemy tam, bo muszę, idziemy pracować w tym miejsce, bo musimy zarabiać pieniądze. Natomiast nie jest to jeszcze jakimś ideałem, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Tak więc kompromis może mieć tutaj różne wymiary, ale postęp też oczywiście jest jakby gdzieś też możliwy. Dla osób, które mają tutaj pracę, umiarkowanie również świadczy o możliwości łączenia kompromisu ze współpracą, co da pozytywne wyniki, pewne postępy, natomiast jest to karta, gdzie musimy tutaj też umiejętnie dawać i brać w związku z kwestią zawodową. Jakiś wymierny taki mały postęp jest możliwy, ale raczej kompromisy będą najważniejsze, co jest istotą tego tygodnia. W kwestiach emocjonalnych mamy tutaj giermka pucharowego i giermek pucharowy dla osób, które na przykład są samotne. Może oznaczać powodzenie u młodych, młodszych osób, wskazywać również na kwestie zaproszeń, zabawy i tutaj tego, że ludzie będą sympatycznie do nas podchodzić z uczuciem, co będzie bardzo fajnym, miłym aspektem, wstępem do czegoś nowego, tak więc otwierajmy się na, na te możliwości, bowiem karta jest naprawdę niezwykle sprzyjającą. Dla osób, które mają tutaj kogoś, giermek pucharów jest symbolem też dziecka, czyli jeśli na przykład planujecie tutaj jakby gdzieś tam poszerzyć, powiększyć rodzinę, to jak najbardziej karta wskazuje na pozytywne aspekty. Może oznaczać też wspólne spędzanie czasu z młodymi osobami, dziećmi, co też bardzo ładnie tutaj Wam ożywi relacje, ale też możecie liczyć ze strony partnera czy partnerki na jakieś zaproszenie, które równie korzystnie wpłynie na relacje i doda tutaj naprawdę pięknych emocji. Może też świadczyć o na przykład jakimś prezencie, który też zaskoczy.
Jeśli chodzi o zdrowie, mamy szóstkę mieczy i szóstka mieczy wskazuje na możliwość tutaj oczywiście pomocy z daleka, podróży, która odegra, że tak powiem, bardzo ważną rolę. Tak więc jakby karta jest pozytywną, wskazuje również na oddalenie się od kwestii tutaj negatywnych, czyli pójście w stronę dobrych czasów. Czasem wskazuje na możliwość podjęcia inicjatywy w związku z operacją, jakimiś badaniami czy zastrzykami. Natomiast tutaj w głównej mierze zwróćmy uwagę na układ odpornościowy płuca oraz oczy, bowiem mogą być newralgicznym punktem. Natomiast sama w sobie karta jest naprawdę korzystna i tego bym się tutaj trzymała. Tak więc wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was czas, jeśli chodzi o karty Tarota, a wróżę tutaj oczywiście z Tarota snów. Spójrzmy zatem, co będzie istotą. Na pracę macie rycerza denarowego, na uczucia świat i król pucharowy w kwestii tutaj zdrowotnej. Bardzo fajny układ, korzystny, stabilny i zaczynając oczywiście od aspektu związku z pracą, mamy rycerza denarowego. Rycerz denarowy wskazuje na to, że pracę możemy otrzymać. Oczywiście tutaj może nie daje ten rycerz od razu dużego potencjału materialnego, natomiast może wskazywać na stanowisko, które poprzez po prostu tutaj przejście pewnych etapów da większe zarobki. Jest to karta stabilizacji, nauki też jakiejś pewnego rodzaju i pomocy osób w naszym wieku lub troszeczkę młodszych. Dla tutaj tych, którzy mają pracę, jakby rycerz denarowy, przepraszam, oznacza generalnie aspekt związany oczywiście też z pomocą młodych lub w naszym wieku osób, powtarzalności wykonywanych zadań, jakiejś nauki jeszcze oczywiście, pogłębiania wiedzy, natomiast będzie to raczej stateczny, stabilny tydzień oparty na konkretnych działaniach, ale nie oznacza burzliwości, co jest też bardzo ważne. W kwestii tutaj związanej z emocjami Karta Świata oznacza możliwość poznawania osób z daleka poprzez internet, podróż, w ruchu. Jest to fajna karta, bo wskazuje na poznawanie też osób właśnie zupełnie odmiennych kulturowo, więc możecie tu się też czegoś przy okazji nauczyć. Karta ciekawa, ale bardzo niezależna, tak więc jeżeli liczymy od razu na wejście w jakąś trwałą relację, to może jeszcze to nie nastąpić. Dla osób, które mają tutaj kogoś świat, to również Możliwość tutaj podróży, przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania. Dla niektórych oczywiście jest to karta podsumowań, natomiast generalnie tutaj pewne rzeczy powinny iść zgodnie z planem. Jeśli chodzi o aspekt związany z zdrowiem, mamy króla pucharowego i król pucharowy jest kartą wskazującą na mężczyznę jasnowłosego, może być to lekarz, doradca, ktoś, kto nam pomaga, tak, bo jest to karta pomocy, czyli możemy liczyć na to, że ktoś z dobrymi emocjami, dobrze ustosunkowany, wskaże nam właściwą ścieżkę. Jest to karta płodności, karta dobra dla kobiet, które na przykład planują tutaj ciążę, oznacza dobre wiadomości. Zwróćmy uwagę oczywiście na układ moczowo-płciowy, na limfę, nerki, tak, ale generalnie jest to karta ochronna i dająca tutaj pozytywne jakby aspekty na przyszłość. Tak więc tego bym się trzymała. Oczywiście ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Strzelca. Witam, zobaczmy, jaki to będzie dla Was konkretnie tutaj czas. Już patrzymy, czego możecie się konkretnie tu spodziewać. No, już patrzymy, jakie karty zostaną wyłożone przeze mnie dla Was. I tak, zaczynając od pracy, to mamy koło fortuny, na emocje siódemeczkę mieczy i zdrowie trójka mieczy. Zaczynając od pracy. Mamy koło fortuny i to koło oznacza zmienność, tak? Raz na dole, raz na, na górze, kapryśność losu, losowe rozwiązywanie pewnych kwestii. Warto by było, żebyście szukali. To na pewno. Natomiast tutaj los w jakimś sensie zadecyduje, tak? Na przykład dla osób, które gdzieś tam długo szukają, karta może oznaczać uwolnienie i wskazywać na to, że znajdziecie coś, co naprawdę będzie na, dla Was korzystnym aspektem. Ogólnie dla mm, osób, którym się powodziło w wysyłaniu C V, tak, powiedzmy, ale nie, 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 nie korzystaliście z tego, może być troszeczkę tendencja spadkowa i ten los może być kapryśny. Natomiast jeżeli mamy pracę, też zależy wszystko z-, od naszego położenia, bo jeśli na przykład były to, e, wcześniejsze aspekty związane z sukcesami, no to teraz oczywiście ten los może troszeczkę się zmienić. Mm, I tutaj trzeba będzie uważać na tendencje spadkowe. Jeśli było negatywnie, to cokolwiek, e, to znaczy, teraz powinno być tylko lepiej.
Jeśli chodzi o uczucia, siódemeczka mieczy, fajna karta w związku z komunikacją, adorato, adora, adoracją szeroko pojętą, bo tutaj możemy spotykać osoby sprytne, elokwentne, e, takie, które czarują nas i naprawdę dają nam możliwości mm, tutaj poznania siebie, ale też uważajmy na oszustwo i wykorzystanie, bowiem niestety może się okazać, że to, co jest przekazywane, niekoniecznie jest szczere. Tak samo może być niestety w aspekcie osób zajętych, które są w relacjach, dlatego że też gdzieś tam kłamstwo czy małe manipulacje mogą się wkraść tutaj w dialogi. Mogą być to wasze manipulacje, mogą być to manipulacje niestety ukochanej osoby, ale też zwróćcie uwagę na plotki i te postacie, które wtrącają się do relacji, bowiem także może ktoś próbować oszukać was i sprawić, że w relacji nastąpi jakaś burzliwa atmosfera. Tak więc na to bym uważała. Jeśli chodzi o kwestie związane tutaj ze zdrowiem z kolei, to mamy trójkę mieczy. Jest to karta smutku, rozczarowań. Zwróćmy uwagę na aspekt związany z krążeniem sercowym. Oczy także mogą być tutaj jakby nadwrażliwe i mogą nam dolegać jakieś nieprzyjemne symptomy. Na pewno tutaj też zwróćmy uwagę na aspekt operacji, nieprzyjemnych badań, dlatego że sam wymiar tej karty jest nie, nie do końca fajny, to prawda. Jest to karta troszeczkę smutku i właśnie rozczarowań, jakichś nieprzyjemności. Natomiast pamiętajmy, że jest to karta czasowa. Tutaj starajmy się też nie załamywać jakimiś aspektami, bo też możemy odczuwać tendencje na przykład depresyjne, czy właśnie smutko, związane ze smutkiem i też pomyślmy o tym, by szybciutko wychodzić z tych nieprzyjemnych emocji. Natomiast pamiętajmy, karta jest czasowa, tego bym się trzymała. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.